ma z tej strony ale Dzisiaj mamy taki trochę challenge time Ponieważ postanowiłem zrobić coś ciekawego Od jakiegoś czasu próbuję przestać przeklinać Jak pewnie wielu z was wie Ale mi to minimalnie... Nie... Wychodzi... Kurwa wróciłem! Kurwa! Bo on mnie wypierdala w... Space O tak kurwa! Kurwa serio! Kurwa! Kurwa znowu crash. Ja pierdolę! Son of a bitch. Wy osrane pizdy! Ta! Tak więc, spróbowałem zrobić coś, dzięki czemu może, wątpliwie, ale może w końcu oduczę się chociaż trochę przeklinać. Bo wiem, że może to być śmieszne, ale to jest bardzo, bardzo. Nie wiem, nie chcę po prostu przeklinać. Więc postanowiłem zagrać w najbardziej wkurzającą grę, jaka kiedykolwiek została stworzona. Część z Was kojarzy, że napisałem wam pewnego czasu na Facebooku, jaka jest najbardziej wynerwiająca gra, jaką znacie. Ja już miałem na oku Mario Kart, albo Kat Mario, zależy kto, jak woli to nazywać. Da się ją przejść w przeciągu 10 minut, jeżeli się ją całą zna. Ja jej całej nie znam. Mam zamiar ją przejść, nie przeklinając. A co jeśli przeklnę? Hmm, cóż. Jeżeli przeklnę, zjem plasterek cytryny. Bez cukru, bez niczego. Wiem, że dla większości z Was może to być takie. Cytryny, ale to jest na nie? Ja nie, ja nie potrafię zjeść cytryny z taką toną cukru, a co dopiero. samej. Więc yy, za każdym przekleństwo plasterek cytryny i będziecie widzieli, jak cierpię. <laughs> My się będziecie śmiać i ja będę płakał. Więc. Ym... Tak. Talerz cytryn przygotowany. Jeżeli przegram, będę mógł zjeść to. To jest czekolada Zaczynamy mm -hmm, mm -hmm. Okej okay. Pamiętam trochę początek, bo wiem, że jeden z widzów zrobił dla mnie przeróbkę tego eee, Super 11 Bros i było też Super Serek Bros, tego z tego co pamiętam O nie, nie, tego nie zbieram, pamiętam Oj, Się wystraszyłem O w mordę Okej, okay. dobra, na razie jest OK. Więc, czemu nie gram w przeróbkę, bo cały czas tam byłem ja mówiący Dix, Dix a dziwko, a, tego bym nie chciał Poza tym była muzyka z prawami autorskimi, więc tym bardziej nie popieram. Cześć, okej Jeee, jee, tutaj... Nie pamiętam co tutaj było Wiedziałem, dobra tu chyba to spadało u góry Ja przeszedłem, pamiętam, tylko jeden poziom, czy tam dwa? Mam to zebrać? Nie, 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 nie zbieram nic O, o okej, okay, dobra, tu jest checkpoint z okay, tego co pamiętam Dobra, okej, tyle przeszedłem Ale cała gra jeszcze przede mną Aha, tu już jest po mnie, pamiętam, dobra Dobra, idzie na razie gładko, na razie Na razie, idzie gład, kurwa Nie chcę, nie chcę Po co ja to nagrywam? Dobra, obiecałem, ok, Okej To na początek wezmę sobie taką małą Taka urąbana cytrynka, cała, no bo wyciągałem peski, nie chcę się zakrztusić Czeka mnie coś strasznego Ach, nie wiem czy to przeżyję, nie wiem Kurwa mm. Z cukrem to było dużo lepsze Okej okay. Okej, okay. nieważne, idziemy dalej Mamy grę do przejścia, nie mam czasu mm. Już nigdy więcej nie przeklnę Na pewno przeklnę, to użart. żart Zjadłem! Okej. Okay. CO? Że chmura? Okej, okay, nieważne. Głupi jestem, baczę się na ekran nagrywania, ani nie na grę. Dobra, nieważne, nieważne. No okej. na nie będę zdrowy? Cytryny są bardzo zdrowe. Nie wiem, bo bo jakim względem są zdrowe, ale podobno są... Fuck! To było, po angielsku, to było po angielsku. To było po angielsku. Po angielsku się nie liczy. Po angielsku się nie liczy. Czy się liczy? Okej, okay, musimy coś ustalić. Po angielsku się liczy czy nie? Tak, liczy się. Liczy się, bo to też jest przekleństwo. Nie chcesz znowu! <suszy> Hej. Co u ciebie? Nie chcesz, prawda? Ja też nie chcę. Jerolima. Ten kwas. Ten kwas! Yy! Okej. Okay. Koj okay, spokojnie. Spokojnie uważaj na chmurkę ciulu. I jedyny nie skończyłem. Okej okay. nie Aaaa ah! Ja jeszcze nie skończyłem Największy kalender uh! Nie dam rady Nie dam rady Ja mogę przestać Grać Tu tam co było Tu było to! Okej okay. Okej, okay, pamiętam Teraz przeskoczyć tam A to mnie zabijało, okej okay. Muszę to przeskoczyć Nad tym Dobrze pamiętam Ale mi teraz przeżera gardło Zastanawiam to jest szczęście, latająca mi po usta. Nawet teraz sobie go nie mogę. Aaaa! Moja ślina jest teraz kwaśna. Nie chcę już. Ja nie chcę nie tak bardzo. Nie ch Nie chcę. Nie mi mi nie, dwaj kwaśno. To jeszcze gdzieś tam jest. To Ta jeszcze gdzieś tam siedzi Aaaaah! Patrz żyrafy. <kłysy> Okej. Okay. No ja nie mogę, co za niegrzeczna chmurka. Ha. Nie, czemu nawznaciałeś? Ja mam problemy z tym dalej, a nie z tą częścią gry! A, znowu mi kwasno! Nieważne. Teraz to przeskoczysz, prawda? Prawda, kociaczku? Prawda? PRAWDA! Nie. Bo po co? O, ja zazwyczaj jestem człowiekiem, który nie jest bardzo nerwowy, tylko w niektórych sytuacjach. Ale jeżeli już się coś zdarzy, bardzo nerwującego, to potrafi być bardzo nerwowy. Ale to jeszcze nie jest ten czas. Okej, okay. okej. Okay. Teraz przeskakujemy. Nie. Yes! tak. Okej. Okay. Aha, pamiętam, teraz miałem skoczyć na to. Dobra, jest pierwszy level, okej, okay, idzie mi dobrze. Co to jest? Zrezygnuję. Okej, okay, nieważne. Nie wiem, nie pamiętam co tu gdzie było. Tutaj jak wejdę to mnie chyba... No właśnie, zabiję. Jest? Dobra. Jest, okej. Okay. Pamiętam, że tutaj byłem, ale nie pamiętam, co tutaj było. Oj, tej muzyki nie słyszałem, bo była zmieniona. Okej! Okay. Okej! Okay. Dobra! Ja wiem, że to jest groza zmiana, żeby być wredną, ale że aż tak? Co?! A! A! Dobra. Co tu jest? Aj, aaa! A, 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 ok. To już? Jest! Mam checkpoint od razu! Wiedziałem, wiedziałem, dobra. Nie, nie, nie pamiętam tej gry totalnie od tego momentu. Pamiętałem pierwszy poziom, ale teraz nie. Najwyraźniej poczekam aż to sobie przejdzie. Okej, okay, to tak to zrobimy. Hahaha, okej, okej, tak się bawimy, skurczymy. To nie było przekleństwo. O, tak tego nie... Co?! <noise> tak tego nie zrobimy, okej, okay, tak tego nie zrobimy. Ej, kurde! Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Większość społeczeństwa nie uważa słowa kurde za przekleństwo. Ach, ale w moich okolicach bywa różnie. Nie uważają, że to jest przekleństwo, inni, że nie. No i stwierdziłem, że to jest przekleństwo i zacząłem mówić fuck. Co już zdecydowanie jest w tej chwili przekleństwem. A mogłem tego nie jeść. I ta muzyka do tego wszystkiego. Spłonę w piekle. Żywa myśl Kurwa. Nie chcę Ja już nie chcę Aaaa! Koniec Z piciem cytrynowej Koniec Koniec Właściwie miałem tyle przeglądów, żeby powiedzieć <słyszy> <kłyszy> okay. Nie skacz, głupi kocie, nie skacz nie, cytrynka, nie, nie, na cytrynka Mogłem iść na tą studniówkę nie, za za stan stan ogólny, a się Jest! się. Yes! Aj, tą cytrynę a ja mogryzłem! Ej, ja mogryzłem, ja sobie trochę przyciszę. To nie jest horror, nie muszę grać na fula w szławkach! Nie! Nie, czemu mielibyście mi to robić? Czemu? Fuck. Nie! Ugh. Będzie dobrze. Będzie dobrze, Będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze. What! Przepraszam, że mówię w problemie że, że nie wypada. Jest dobrze. To nie ja się wydurniam, to mnie aż tak trzepie. I mnie właśnie zbierał na wymioty. Rozgryzę się Kolejną część cytryny, którą mam w ustach. Dlatego co jakiś czas mogę się bardziej krzywić niż normalnie. Mm -hmm. Na hardcore! Yes! Yes! Yeah, no! No! Yes! OK, dalej się. Trochę dalej jesteśmy. Wszystko jest w porządku. Excuse me, motherfucker. Kurde, kurde, nie! Nie przeżyję tego. nie tutaj. Zostałem jeszcze... To jest czwarta. Jeszcze zostało mi trzy. Ej, ja chcę. Ja tak bardzo odechnę. Ja jestem stworzony do wydurniania się i tak dalej. To jest fakt. Bo ja mam taki charakter, że lubię. Ale tutaj to jest niekontrolowane. To jest takie no-control, że... że ja pies w dole. <ścoughs> Nie rozumiecie o co chodzi.

tutaj nie... No, to my chętnie się Jakby jak graś, żeby Muszę się Tak, to my Dajcie mi chwilę, bo kończę tę cytrynę Nie, nie ufam wam wszystkim. Czy wszystko w tej grze zabija? aaa! Dobra, nie wiem. Nie, eee. jeszcze mnie kwasi. O, mam! Jakim cudem to mam? Kamera się staram nagrywać. Jakim cudem? Bo tamto aktywowałem, dlatego mam ten stopień. Okej, okay, teraz rozumiem! Oj! Oj! Ale chciałem to jakoś wykombinować. Okej! Ok! Good job! Okay. ok, ok, Mogę wejść? Dziękuję. Dzięki! Świetnie stary. Dzięki. to liczyłem. Dziękuję za te szodre dary niebiosz. A my teraz wolą czekoladę. Nie wiem co to pisze. Don't talk to me. Pewnie. Czasne. Chyba mam zebrać tamten dziwny okrągły bloczek ze znakiem zapytania. Najwyraźniej wtedy to się... Tak! Tak! to aktywuje, okej. Mówię za tymi zębami, bo inaczej nie umiem. Nie chcę space! Nie chcę space! Space not, not here, not in this game. Nie chcę space. Nie. Nie, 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 nie. nie, Okej. Okej. Nie. Nie, okej, okay, dobra, ale wiem już co zaczęło mnie zrobić. Okej. Okay. Zepsuty, jest zepsuty, a jest zepsuty Świetnie, po prostu I <laughs> to normalnie żart twojego życia Słuchaj, żart NO CZEMU? Ja to mam w daj, Wielka <laughs> jest podatku Dęb, dęb, dęb nie, nie. Okej, okay. czyli z tamtego drugiego Mamy przeskoczyć tam daleko, okej okay. Takie buty, <laughs> Kozaki, gumiaki, co ja... Bredzę? Co ja bredzę? To jest prawidłowe słowo. Na każde słowo jest zajemnik. Zajemnik, zamiennik. Że nie ma się pojęcia jak to teraz kusi. Czoklad! <słuch> Zobaczymy czemu się stało, gdybyśmy nie zebrali nic. To wrednie, niewychowany dzieciak, wredny dzieciuch, niedobre dziecko, niewychowany. Chmurko, czemu nie tobie zabija? Chmurko, co ja ci zrobiłem? Chmurko, czemu, nie mnie zabija? Marka czemu? Badek batak! Nie, to A gdzie jesteś? Człowiekiem! Zaśpiewaj! To nie za skilku wiedziało tą animację. Marka czemu? Butak! Ca mnie rozniesie! Ale gdzie on nie rozlesie! Ślepiej już mnie szraże. To nie ja tak dało wyglądać! Najmocniej, przepraszam. Ta cytryna ma chyba złe właściwości dla mojego żołądka, bo ja zwykle tak nie robię. Mm, yes! ja się teraz całkowicie zrobić. Yeah! Mamy checkpoint. To jest najważniejsze, Mamy checkpoint. Okej. Okay. Okej. Okay. To jeszcze nie byłem. Tu na pewno nie byłem już. Oj, nie będę Taki wrednie jedziesz, chodzi. Latający odbyty. Nie wiem, nie wiem, co to jaki to miało sens. Nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie o sens tego, co ja w tej chwili mówię. Ponieważ eleven w tej chwili nie zna słowa sens. Ej, co? Hej! Czy on mnie właśnie wyrzuci? <laughs> Bywaj! Uszej O Okej. Okay. Okay. czyli za każdym razem gdy skoczę na tą platformę, spadam i ginę, bo ta platforma mnie tak yy, beznadziejnie wybija. Tak, zamieniam teraz słowa, dlatego mówię z pewnym yy, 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 yy. Dlatego, bo muszę zamieniać słowa, które bym powiedział normalnie na słowa, których bym NIE POWIEDZIAŁ NIE, CO TO, to ZABIŁĘ Miało być trochę inaczej, <śmiany> miało być trochę inaczej, miałem poczekać Okej, okay, okej, okay. jest dobrze Nie na to liczyłem <śmiany> <śmiany> Bardzo niesprzyjająca mi sytuacja Ponieważ e to, to to zrobić! A, czyli musimy najpierw tego żółwia puścić tam, żeby on nam ośłonił drogę. Te dziador strzelą w niego. A ja przejdę żywej. Taki! męski naród rozrodczy! <taki> to nie zadziałało. Zaraz, tam jest jakaś platforma na dole, czy cokolwiek to jest. Spróbujemy przejść dołem, tylko w tym wypadku musimy się odbić od tego... O! O, Genialne! Ale muszę poczekać aż on sobie pójdzie, tak? What? What? <grystanie> A to jak ja nie mam to wygrać? Nagra jest głupia, nagra jest tak dennie głupia! Zrobimy to teraz tak... Nie tak. Nie tak. Normalnie już bym go zwyzywał, ale jestem ograniczony przez magiczne właściwości magicznej cytryny. Mm. Mm. Ja nawet herbaty z cytryną nie piję. Okej, okay, jest 10 że teraz mi się to uda. Jest, chyba mi się uda. Czemu ja tego od razu nie zrobiłem? Czemu? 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 Jest, jesteś, dobra, okej, okay. łap go! Łap, jest! O nie! Pierdzielę tą grę. Koniec. Koniec. Ja już mam dość. Nie gram w to więcej. Mam tego dość. Zmarnowałem tę grę prawie półtorej godziny. Nie, nic więcej. Ani sekundy więcej, ani jednej cytryny więcej. Mam dość, mam dość. Starczy mi, wystarczyło mi. Jest ok, jest ok, jest ok. Przepraszam za spółną buzią, ale teraz, kiedy wreszcie mogę zjeść trochę czekolady po tej osłanej cytrynie, nigdy więcej nie tknę cytryny. Przepraszam, i dajemy rady do końca. Nie mam tyle czasu też. Wiesz co, mimo wszystko będę bardzo miło wspominał ten challenge. To jest dość ważne wydarzenie w moim życiu, dość taki przełom, punkt zwrotny, kiedy w końcu po tylu próbach oduczyłem się nie, kurwa Nie, w życiu nie ma szans. Pierdolę na razie.